Where you are, and I feel that it can't be that far. Now I know, 'cause they told me that raindrops are bringing you back here to me. Now I know.
Hej, hej, dzisiaj Was zapraszam na kolejny odcinek, a ten odcinek to będzie taki trochę unboxing, trochę nie. Dlatego, że kupiłam sobie kilka, w zasadzie to jedną rzecz z Zabookuj. Tutaj Wam się wyświetli taki jakby link do unboxingu ostatniego, <laughs> jeżeli dobrze pamiętam, gdzie otwierałam szczotki właśnie z tego samego sklepu. Ale nie mieli jednej szczotki, a mianowicie nie mieli szczotki do grzywy. A więc tam napisali, że we wrześniu lub w październiku ją prześlą. I właśnie dzisiaj mi to przesłali, ale mój tata to dzisiaj odebrał i ja tak się przez chwilę zastanawiałam, poszłam, widziałam tam dwie paczki. No to jedna była mojego brata, to on sobie tam otwierał, a druga była moja. I to było coś dużego. Ta szczotka jest gdzieś taka, wiecie, do grzywy. Zaraz Wam ją pokażę. To nie będzie moja reakcja prawdziwa na to wszystko, dlatego że po prostu już to jeden raz otwierałam, bo byłam taka zdziwiona, co to jest. No i otworzyłam i tam właśnie był taki oto worek z takim oto przepięknym koniem. Naprawdę mega ładnym. <laughs> Bardzo, no naprawdę bardzo fajnie. I postanowiłam, że to oczywiście otworzę. I tam zauważyłam gratisy. <laughs> I to nie małe, ale za to jakby były tam małe gratisy oraz i duże. Oraz rzecz, która mi się w przyszłości naprawdę przyda. Po prostu przyda mi się na pewno, to jest pewne. Ale <laughs> nie, no nie wiem. Może przejdźmy do tego unboxingu. Nie wiem, co mam powiedzieć. Otwieramy. Dobra, teraz Wam pokażę pierwszą rzecz, a mianowicie szczotkę. Ona już jest odpakowana, bo ją odpakowałam. Taki sam kolor ma rączki, jak moje szczotki. <laughs> Bardzo, bardzo ładna, duża, fajna. I ma tutaj te włosy to do rozczesywania, te takie ząbki do rozczesywania. I dobra, i następną rzeczą, jaką mamy, jest to musli. Mieszanka paszowa uzupełniająca dla koni i kucy. Jest tutaj, data ważności jest do grudnia 2021 roku. <clears throat> Tego jest tyle. Zobaczcie sobie to wszystko.
No musli. Nie wiem, to jest wszystko po niemiecku, ja nie umiem czytać po niemiecku jeszcze, bo ja dopiero co się zaczęłam uczyć niemieckiego, ale to jest kolejne musli, już mniejsze akurat tym razem oraz jest tutaj ciemniejsze. Nie znam się jakoś dobrze na paszach koni, znam tylko rodzaje pasz. Przejdźmy dalej, bo zaraz was czymś zaskoczę, ale czekajcie, bo nie będzie jeszcze zaskoczenie takie. Mam tutaj z Black Horse'a raz, dwa, trzy, cztery i pięć próbek. Tak, mam pięć próbek z Black Horse'a. To jest, czekajcie, czekajcie, czekajcie. Tu jest szampon dla konia. Tu jest szampon. Tu jest też szampon. Chyba nie wiem. Nie mam tego pojęcia, ale chyba wszędzie jest szampon. W tych pięciu oto próbkach jest szampon dla konia. Nie wiem, jeszcze muszę sobie to wszystko dokładnie poprzeczytywać. Przeczytać, aby zobaczyć, czym tak naprawdę to jest wszystko dokładnie. No i następną rzeczą nie mogło zabraknąć długopisu. Z koniem oczywiście. Mam tutaj też takie dotykowe coś, aby używać tego do tabletu, do telefonu. Ale zaskoczę Was teraz. Ja dostałam książeczkę zdrowia konia. Tak, dostałam książeczkę zdrowia konia. I to jaką ładną. Ja mam książeczkę zdrowia konia. I mam budowę konia. Ej, ale ja naprawdę mam budowę konia tutaj. No więc tak. Jak to mam jeszcze raz podsumować? Jestem bardzo zadowolona. Kupiłam tylko i wyłącznie szczotkę, a dostałam książeczkę zdrowia, musli i 5 szamponów, próbek i jeszcze długopis. A więc to już było wszystko na dzisiaj. <laughs> I ja już się z Wami żegnam, widzimy się już w kolejnym odcinku, a więc do zobaczenia i cześć!